Witajcie kochani! Dziś spróbujemy rozwiązać zadanie 18, które pojawiło się na maturze poprawkowej w 2021 roku. Polecenie brzmi: okrąg ośrodku w punkcie O jest wpisany w trójkąt ABC. Wiadomo, że AB i AC są równe i kąt BOC jest równy 100 stopni. Zobacz rysunek. Tutaj na szczęście w zadaniach zamkniętych rysunki są z reguły podane, więc nie musicie się głowić, jak to narysować. Jak możemy wykorzystać dane z tego zadania? Zauważcie, że odcinek AB jest równy odcinkowi AC, więc stąd wynika, że trójkąt ABC jest trójkątem równoramiennym. Czyli w zasadzie tutaj widzimy, że odcinki styczności, które łączą się w jednym wierzchołku, są na pewno takie same, czyli ten odcinek będzie taki sam jak ten i z własności trójkąta równoramiennego AC jest równe AB wynika, że odcinek od C do punktu styczności będzie taki sam jak odcinek B do punktu styczności, tak? Ok, i tutaj zauważmy, że trójkąt BOC jest trójkątem równoramiennym. Zatem kąty przy podstawie będą takie same, więc jeżeli kąt BOC ma miarę 100 stopni, to tutaj na te dwa kąty zostaje nam reszta, czyli 180 stopni odjąć 100 daje nam 80, 80 dzielone na 2 to 40. Więc tutaj mamy kąty o mierze 40 stopni. Ok, i co dalej? No właśnie, w momencie, gdy w trójkąt jest wpisany okrąg, musicie pamiętać, że środek okręgu wpisanego w trójkąt powstaje w miejscu przecięcia dwusiecznych trójkąta. Więc odcinek BO i CO są dwusiecznymi kątów tego trójkąta, czyli tutaj również mamy kąt 40 stopni i tutaj także. Jeśli chodzi o zadanie, to tutaj musimy obliczyć miarę kąta BAC, czyli tego tutaj. Ale w momencie, gdy obliczyliśmy sobie kąty przy podstawie BC, możemy śmiało wyznaczyć kąt alfa. Alfa obliczymy ze wzoru 180 stopni, odjąć sumę kątów, które tutaj wcześniej wyznaczyliśmy, czyli 80 stopni plus 80 stopni. A 180 stopni odjąć 160 daje nam dokładnie 20 stopni, więc jest to odpowiedź A. I mam nadzieję, że dokładnie tą odpowiedź zaznaczyliście na maturze poprawkowej.